Cześć skorpiony, kochane, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście, kochani. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Wszystkie są mile widziane, bardzo, bardzo, bardzo mile widziane. Kochani, jeśli to czytanko z Wami nie rezonuje, proszę sprawdźcie Wasz księżyc bądź ascendent. Tak, kochani, talie są dwie przetasowane, główna i dopowiadająca. I jak zwykle sobie robimy tygodniówkę na przyszły tydzień. Tydzień, słuchajcie, już mamy tydzień 45. Od 7 do 13 listopada 2022. Kochani, zobaczymy sobie zaraz Waszą energię główną na ten tydzień. Zobaczymy sobie, co idzie do przyszłości, co jest w Waszych głowach, co przyniesie najbliższa przyszłość. Zobaczymy sobie, jak tam związki, niespodzianka, praca, finanse, wynik bądź rada tego czytania. Ok, kochani? Co tam u Was, moje najmilsze, najkochańsze skorpionki? Co tam u skorpiona? Co tam u Was? Jaka jest energia główna? Dziękuję. Wow! Dogadzanie sobie materialne. To jest <laughs> właśnie, słuchajcie, energia skorpionka na ten tydzień. To jest, słuchajcie, karta energia zadowolenia materialnego. To jest zadowolenie z tego, co się ma, gdzie się jest, z kim się jest. To jest takie dogadzanie sobie materialne. To ta karta mówi o tym, że mam kasę i wydaję ją na siebie. Chcę sobie kupić jakąś fajną torebusię, kupuję sobie torebusię. Chcę sobie kupić fajne buty, kupuję buty, ok? Zagrożenie w tej karcie jest takie, że mało tu jest duchowości, <laughs> prawda? Tutaj chodzi wszystko o kasę, prawda? Także, słuchajcie, pamiętajmy o balansiku, prawda? Balans musi być. A tutaj mamy, zobaczcie, 9 buław. To 9 buław mówi nam o tym, że coś zakańczamy, że coś zakańczacie, skorpionki, że tu już jest, słuchajcie, ostatnie podrygi, że coś się jeszcze wydarzy, co pomoże nam zamknąć coś, jakąś sytuację, bądź jakąś, słuchajcie, jakąś znajomość, co? Zamknąć, ale możemy coś zamknąć i też ruszyć do przodu, ok? Dobra, słuchajcie, fajna energia. To jest energia 9 monet, to też jest, słuchajcie, energia otrzymywania różnego rodzaju prezentów. No, takich materialnych. Także, słuchajcie, wygląda to dobrze, skorpionki, wygląda to dobrze. To też jest, słuchajcie, dbanie o siebie. Także może jakiś skorpion jest na jakichś wakacjach, albo może skorpion jest w jakimś spa. Może, słuchajcie, gdzieś tam macie jakiś masaż, idziecie na masaż w tym tygodniu, ale generalnie jest to dobra energia, fajna energia, skorpionki. Wygląda to ok. Dobra, zobaczmy, co idzie do przyszłości. I teraz tak, słuchajcie, wypadły mi trzy karty. Ja je wezmę.
I tak, wypadło mi 10 mieczy, wypadło mi Paź Pentakli i Królowa Kielichów, ok? A tutaj macie kapłankę, dobra? Kochane skorpionki, ja myślę, że do przeszłości idzie, bądź z przeszłości na Was jeszcze wpływa w tym tygodniu jakaś sytuacja, która przyniosła Wam rozjaśnienie na temat Waszej jakiejś tam sprawy, wiecie? Przy dziesiątce mieczy zdajemy sobie sprawę z czegoś, prawda? Coś się zadziewa i my już wiemy, z kim bądź z czym mamy do czynienia, ok? Paź Pentakli przynosi nam zawsze coś nowego, coś nowego, coś fajnego, jakiś nowy potencjał, ok? I generalnie jest to super energia, jest to energia nowej, jakiejś takiej fajnej rzeczy, która wchodzi w nasze życie, która ma potencjał, żeby się, wiecie, rozwijać i żeby w przyszłości przynieść nam i kasę, i zadowolenie, i słuchajcie, same wspaniałe rzeczy, ok? No i tu mamy Królowę Kielichów. Królowa Kielichów to też jest wasza energia, to jest, słuchajcie, to jest energia zadowolenia emocjonalnej, takiej, słuchajcie, emocjonalnego spokoju. Coś do Was przyszło, kochane skorpionki, co sprawiło, że czujecie się dobrze. To rozjaśnienie przyszło z tymi mieczami i to sprawiło, że zostaliście wrzuceni na jakąś dobrą drogę w waszym życiu. No, skorpionki, wy już wiecie, co tam się wydarzyło. Okej, kochani, dopowiedzmy sobie, nie, nie dopowiadajmy. Zobaczmy, co macie w głowie. <laughs> Zobaczmy, co macie w głowie, jakie jest wasze nastawienie. Ale wygląda to fajnie. No. Zobaczcie, świeczuszka zaraz na tutaj zgaśnie. No, już biorę nową. Biorę nową świeczkę. No, świeczka zgasła. Zgasła świeczuszka. Przepraszam, kochani. A, gorące! Okay. Dobra, już, kochani, sekundę, sekundeczkę. Już patrzymy, co jest w waszych głowach, moje kochane skorpionki. Co jest w waszych głowach? Jakie jest wasze nastawienie? Tak. Jakie jest wasze nastawienie, kochani, w tym tygodniu? Jak się skorpionek czuje, co i jak? Ciekawa jestem, czy skorpionek jakieś urodzinki miał, bądź jeszcze będzie miał w tym tygodniu. Jeśli tak, to wszystkiego najlepszego. O, no zobaczcie, 9 monet, skorpionek, urodzinki, tak. Może skorpionek ma urodziny w tym tygodniu i dostanie wuchtę prezentów. <laughs> Przepraszam, okej, co jest w waszych głowach?
Sześć pentakli, wyrównywanie czegoś, wiecie? Wyrównywanie sytuacji, wyrównywanie czegoś tam w relacjach, ok? To jesteście wy, to też jest, słuchajcie, karta tego, że wy będziecie działać sprawiedliwie w tym tygodniu. Także jeżeli, i też jest, słuchajcie, to jest też, słuchajcie, energia tego, że mamy pieniądze, jest nam ok i możemy się z kimś dzielić też. Także może tak być, że skorpionki są kochane, ja wiem, może będzie komuś dawał kasę, może jakąś pożyczkę, co? Tu król buław jest, co? Fajna jest to energia, wiecie co? To jest energia dawania, brawania, dawania i brania, ale taka zrównoważona, to jest balans, wiecie? Także ja myślę, że skorpionki dostaną jakąś kasę w tym tygodniu, ale nie będą szaleć. <laughs> Podejdą do tego normalnie. To jest fajne, to jest energia balansu takiego, no. Fajnie. Ja myślę, że skorpionki są, i też to sześć pentakli mi mówi o tym, że skorpionki już czekają na to, żeby w końcu było po ich stronie. W sensie, żeby ta sprawiedliwość, żeby ta szala tej wagi pochyliła się na waszą stronę. To jesteście wy, jesteście na to gotowi, żeby przyjąć to, co samo, to same najlepsze rzeczy. I ja myślę, że tak będzie, bo przy tej królowej, zobaczcie, królowa ma, dzierży, królowa kielichów dzierży tutaj ten kielich, ona coś ma, coś dostała od życia. A wy się właśnie tutaj pokazujecie jako osoba, która wie, że wy zasługujecie na to, że po jakimś czasie w końcu do was coś przychodzi i wy już na to czekacie, jesteście zadowoleni. Nie, jest okej, kochane skorpionki, fajna energia. Kochani, co przyniesie wam zatem najbliższa przyszłość? Najbliższa przyszłość dla skorpiona. Mała cesarzowa, królowa pentakli. Wow, dużo kasy do was przyjdzie. Może być awans, kochani. Awans, awans, awans. A jak nie, to jakieś, słuchajcie, bardzo fajne, pomyślne dla was wieści. A tutaj mamy trzy miecze. Kochani, ja myślę, że, dopowiedzmy, ja myślę, że skorpionki będą coś zmieniać w pracy. Zmieniać w pracy. W takim sensie, że może dostaniecie awans, może będziecie się ubiegać o awans bądź o zmianę jakąś w pracy. Myślę, że będziecie patrzeć na inwestycje wasze tutaj. I ja myślę, że przyjdzie jakaś dobra wiadomość związana z waszym domem. Domem z jakimiś, słuchajcie, rzeczami materialnymi. Nie byliście, słuchajcie, pewni, jak to tam będzie. Zobaczmy przeszłość. No, nie byliście pewni, jak to tam będzie. No i teraz mamy, słuchajcie, cesarzową. Cesarzowa to jest zadowolenie. Także, słuchajcie, będzie na wasze skorpionki. Jeśli czekacie na jakąś decyzję w jakiejkolwiek sprawie, podejrzewam, że takiej pracowniczo-finansowej, mówię, że związanej też z domem, dlatego, ponieważ dom to jest materia, wiecie, domem naszym fizycznym. Przyjdą jakieś dobre wieści w tej sprawie, kochane skorpionki, dopowiedzmy, poproszę trzy karty.
Dwa miecze, słuchajcie, jakaś blokada runie. Ta opaska zostanie Wam, słuchajcie, ściągnięta z oczu, bądź Wy sami ściągniecie tą opaskę z oczu. Słuchajcie, kochani, przy dwóch mieczach my się czegoś dowiadujemy i balansujemy. Łapiemy ten balans. Przychodzi do nas jakaś informacja, która sprawia, że coś wiemy. No. Na temat pewnie waszej inwestycji. Paź kielichów, spoko, fajnie, no. Słuchajcie, kochane skorpionki, fajny pomysł do Was przyjdzie, fajna jakaś kreatywna rzecz. No, tak jakbyście już by wiedzieli, co macie robić w swoim życiu. Dlaczego powiedziałam w życiu? Nie mam tu żadnych wielkich arkan. Król kielichów, mamy parkę, kochani, trzy miecze znowu tu. Ja myślę, że wy będziecie robili coś z serca <clears throat> w przyszłości. W przyszłości. Co to znaczy? Nie wiem, może dostaniecie nową pracę, na której będzie wam bardzo zależeć, bądź będziecie, słuchajcie, robić coś dla ludu, dla ludzi. Możliwe to? Tak, możliwe. Wiecie co jeszcze? Dobra prasa, no. Ktoś ma o was dobre zdanie, kochani, i rzeczywiście może tak być, że będzie awansik, nie? Aha, ja myślę, że ta królowa <clears throat> pentakli przyniesie wam, słuchajcie, jakieś zyski fajne, że czegoś się w końcu dowiecie w tym tygodniu i pozwoli wam to, słuchajcie, wypłynąć na te takie spokojne wody, no. I też myślę, że nabierzecie dystansu do jakichś tam pewnych spraw w waszym życiu, które, słuchajcie, które nie pozwalały wam spać po nocach, wiecie, które was męczyły. I tutaj razem, wiecie, ta dziesiątka, no ta dziesiątka mieczy, tutaj ciągle ja myślę o tej dziesiątce mieczy, o tym, że coś do was przyjdzie, dowiecie się jakiejś prawdy i ona pozwoli wam ta prawda, razem z tą prawdą, słuchajcie, ruszycie do przodu. I z tym paziem tutaj, no, fajnie. Kochane skorpiony, jeśli ktoś dla was był niemiły, to może też przyjść, słuchajcie, jakaś forma przeprosin, może jakieś przeprosiny, może ktoś was może, słuchajcie, przeprosić. Lub złożyć jakąś propozycję fajną, dobrą, z której wy będziecie, słuchajcie, zadowoleni. No. Skorpionki, zatem, co tam w związkach? Związki wszelakie. Związki wszelakie dla skorpiona mogą być w pracy, mogą być damsko-męskie. No, zobaczmy, zobaczmy. Koło fortuny. O, kochani, karmiczne rzeczy. Możecie spotkać kogoś, słuchajcie, kto jest wam pisany. Tak może być. Możecie jakiegoś strzelca spotkać, ok? I też tak może być, że Czekajcie. Ojej, rydwan. Tak, że pojedziecie gdzieś, jakaś podróż, wiecie? Jakaś podróż w sprawach związkowych. Myślę, że może poznacie jakiegoś... Nie, że może pojedziecie w sprawie biznesu, już dopowiadam. Ale coś jeszcze chciałam powiedzieć z tym kołem fortuny. Wiecie, koło fortuny to jest karma. Powiedziałam. Karma, czyli coś... Znowu mamy, słuchajcie, karmę, nie? Czyli po prostu spotkacie bądź tak, spotkacie kogoś w związkach, jakąś osobę. To nie musi być, wiecie, jakaś miłość. To może być osoba, jakaś nowa znajomość, która jest karmiczna, która po prostu mieliście się spotkać, wiecie, skorpionki. To powiedzmy sobie, i te sprawy bardzo szybko pójdą. To już tak może być, że w jakiejś podróży kogoś spotkacie, wiecie. Aha. I rydwan, to sprawy idą w dobrym dla nas, dla was kierunku. Koło fortuny, rydwan, dobrze to idzie. Dobrą dla was stronę. Poproszę trzy karty. Wow, sąd ostateczny, no słuchajcie, lepiej być nie może. <laughs> Sąd ostateczny to jest nowa energia. Jeśli są jakieś tutaj osoby w związkach, w których, słuchajcie, była jakaś stagnacja, ruszacie, słuchajcie, na nowy etap w tym związku. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, może będziecie mieli do czynienia z jakimiś dziećmi, kochani. Może, jeszcze raz muszę to zobaczyć, rydwan. No <clears throat> może coś z dziećmi, słuchajcie, jakieś dzieci będą wkraczały do waszego życia, ale generalnie pamiętajmy, że sąd ostateczny to jest karta, to jest energia tego, że coś się dzieje, cokolwiek się dzieje, to przychodzi do nas z góry, z wszechświata, wiecie? To jest nam dane, to jest tak zwany higher calling, także jeśli mieliście kogoś spotkać, jest to, słuchajcie, spotkanie było wam pisane, wasze dusze się ugadały na to. Rycerz Pentakli, no, byk, koziorożec, panna. Z tymi osobami, słuchajcie, możecie wyruszać na nowy etap życia. <laughs> No, jakąś podróż fajną, no, generalnie z nimi coś będziecie budować i to są bardzo fajne, stabilne osoby. Skorpionki, poznacie kogoś w tym tygodniu, to jest osoba taka, wiecie, do tańca, do różańca, w sensie, że z tej mąki będzie chleb. Bo pamiętajmy, że rycerz Pentakli to jest taki rycerz, na którym możemy polegać, który zawsze, słuchajcie, doprowadza sprawy do końca, który jest dobry dla nas. Dwa kielichy, miłość, dogadanie się, pojednanie. Jeśli ktoś was obraził, będą przeprosiny w tym tygodniu. Jeśli nie, kochani, poznacie kogoś na miłość. Jeśli macie już kogoś na miłość, sprawy pójdą jeszcze lepiej dla was, się będą układać w tym związku. I tu mamy 10 buław, tak. Ja myślę, że może to po prostu jakiś jeden etap w waszym związku się zakańcza i słuchajcie, coś fajnego do was przyjdzie i nowy etap się dla was zaczyna, jakiś nowy, fajny Cykl. Wow, super, wow, skorpionki, wspaniałe rzeczy się tutaj dzieją dla Was we związkach. Wow, super. Zatem jaka jest niespodzianka dla mojego kochanego skorpionka? Jaka jest niespodzianka? Skorpionek jeszcze o tym nie wie. Jeszcze się to nic tam nie zamanifestowało dla niego. Dlatego będzie to czysta, nowa energia wchodząca w strefę życia skorpionka. Niespodzianka. <laughs> Niespodzianka jest taka, skorpionki, że trzeba by jeszcze poczekać. Król mieczy, że będzie trzeba poczekać na jakąś decyzję w tym tygodniu. W tym tygodniu szybko się coś nie zadzieje. No, to powiedzmy. Kochani, 7 pentakli jest to energia czekania. Jest to energia tego, że my coś zrobiliśmy, jakaś akcja została, słuchajcie, zapodana i my teraz czekamy na rezultaty tego, co? Wysłaliśmy energię w przestrzeń, w sensie coś zrobiliśmy i teraz czekamy, patrz, że jesteśmy ciekawi, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I jako niespodzianka, wiecie, jako niespodzianka może mówić nam to o tym, że jeszcze sobie poczekamy, może myślicie, że w tym tygodniu coś już się stanie. Nie, jeszcze nie. Bądź jako niespodzianka właśnie będziecie zaskoczeni tym, że w tym tygodniu coś się stanie. Szybciej niż myśleliśmy, dopowiedzmy. Poproszę 3 karty na niespodziankę. Dwie buławy, okej, pewność siebie, ale też wiecie co? Jakaś blokada runie. Będziecie wiedzieli, w którym kierunku macie iść. As mieczy, przyjdzie jakiś super pomysł do Was, kochani. Z wszechświata i to jest ta niespodzianka, ale będziecie musieli jeszcze troszeczkę poczekać. Co? Tak myślę? Słońce! <laughs> O, arcykapłan! Słuchajcie, idzie do Was coś fajnego, coś dobrego, coś, co będzie trwało, ok? Ale musicie jeszcze się, słuchajcie, wykazać w tym tygodniu cierpliwością. Cierpliwością. Aha. Jeśli ktoś, słuchajcie, czeka na jakiś ślub, chrzciny bądź na jakieś dzieci, nadejdą one, ale jeszcze nie teraz, ale coś takiego się zadarzy, co da Wam nadzieję na to, że te dzieci będą? Słuchajcie, słońce mówi nam o dzieciach, mówi nam o wszelkiej pomyślności. Macie to w czytaniu na niespodziankę, macie słońce. Razem z tym, kochani, cokolwiek do Was przyjdzie w tym tygodniu w formie niespodzianki, będzie to dobre dla Was. No, będzie to dobre dla Was. Fajna niespodzianka się szykuje. Może przyjść ekstra kasa, wiecie? Ekstra kasa też może przyjść, no. Ekstra pomysł, który przyniesie kasę. Nie od razu, będzie trzeba nad tym popracować, ale będziecie zaskoczeni, że aż taki fajny pomysł do Was przyjdzie. No i będziecie mieli w ogóle energię, żeby nad tym pracować. Super.
Skorpionki, piszcie mi pod filmem, co to za niespodzianka. Jestem ciekawa, ja też chcę taką niespodziankę. <laughs> Karty mi lecą, kochani, dobra. Praca, finanse dla skorpionka na przyszły tydzień. Co tam u skorpionka w pracy i finansach? Śmierć. Ktoś tam miał tą śmierć jeszcze wcześniej, wiecie? No, zmiana. Zmiana. 7. 7 mieczy. Kochani, kochani, przy 7 mieczach my patrzymy, żeby ktoś tam nas nie chciał oszukać, dobra? 7 mieczy i śmierć tutaj. Wiecie, może mówić o tym, że my zmienimy zdanie wobec kogoś. Poza tym wiecie, że kurczę, śmierć to jest wasza w ogóle energia. Ja myślę, że w pracy ktoś będzie chciał was oszukać, a wam się uda tą osobę, słuchajcie, rozszyfrować. No. No, bądź wy zmienicie zdanie co do jakiejś osoby w pracy, bądź co do jakiejś sytuacji w pracy. Zmienicie zdanie, kochani. Tak. No. I coś się, słuchajcie, kończy. Koło fortuny, śmierć, coś się kończy. Coś, na co nie macie wpływu. Nie macie na to wpływu w ogóle, wiecie? Coś się kończy, nie macie na to wpływu. Druga sprawa, praca, finanse, śmierć. Może nowa praca. Może coś zmieniacie, może zmienia się struktura waszej pracy, może będzie nowy szef, nowa szefowa, bądź wy, słuchajcie, dostaniecie awans, będziecie nową szefową, nowym szefem. Może będziecie w nowym teamie, może dostaniecie, słuchajcie, nowe rzeczy do prowadzenia. No, śmierć, słuchajcie, to jest, mówi nam o zmianie takiej też w podświadomości, w sensie, że ktoś może zmienić zdanie na wasz temat. No, tak może być. Dobra, dopowiedzmy sobie tą śmierć, kochani, nie zostawię tak was. Śmierć tutaj, ale macie mocne karty, ale dobrze to wygląda. No, kapłanka. Wiecie, kapłanka mówi nam o tym, że jakaś tajemnica wychodzi na jaw, no. Że coś się rozjaśni. 3 buławy, super. I to będzie dla was dobre. Cokolwiek się wyjawi, cokolwiek wyjdzie, słuchajcie, na jaw, kochane skorpionki w tej pracy, to będzie dla was dobre. Pozwoli wam to ruszyć do przodu też. I as buław, coś nowego, fajnie. I 7 buław, będziecie się przed czymś bronić, będziecie coś wdrażać w pracy, ale generalnie wygląda to dobrze. Dobra. Jedna sprawa, jeśli chodzi o taką pracę, wiecie, dla kogoś, prawda? Jakaś zmiana. Zmiana w strukturze, przyjdzie wam coś nowego, nowa osoba dojdzie wam do teamu, cokolwiek, wiecie? Druga sprawa jest taka, przy tej kapłance Przy tej kapłance, kochani, może wy zechcecie, przy kapłance i przy śmierci, może wy całkowicie chcecie zmienić swoje życie, swoje powołanie, swoje to, co robicie, waszą profesję. I wiecie, na co chcecie zmienić? Na coś, co będzie związane z intuicją, bądź z jakąś pracą, słuchajcie, wiecie, spirytualną, może z pracą dla kogoś, pomaganie komuś. I przy trzech buławach to już mamy jakiś tam plan, jakiś tam zarys i chcemy ruszać do przodu. I tu mamy asa buław, który po prostu daje nam tego kopa, żebyśmy działali, żebyśmy zmieniali, żebyśmy szli po to, co jest nam pisane, po to, co jest dla nas lepsze. Kochane skorpionki, piszcie mi, o co chodzi z tą śmiercią w pracy, dobra? Co to za zmiana? Czy macie awansik, czy czekacie na newsy jakieś związane ze zmianą w pracy, jakąś generalną, bądź u Was, może u Was w zespole, ale generalnie dojdzie do jakiejś zmiany w pracy i w finansach u Was, kochani, coś nowego przychodzi, ale jest to takie wyczekane, wyczekane, no i też karmiczne, nie? Z góry Wam dane. Rada bądź wynik. Uuu, księżyc, no. Po pierwsze skorpionki. Po pierwsze skorpionki, uwaga na emocje, dobra? Dużo się będzie działo w tym tygodniu, ale Wy reagujcie, kochani, na to bardzo dojrzale, ok? No i spójrzmy na to tutaj. U spodu mamy słońce, a tu mamy księżyc. <laughs> Wiecie, co ja myślę? Ja myślę, że ta pełnia teraz, czy ta pełnia ona jest właśnie byk skorpion, nie? A, ta pełnia Wam coś przyniesie. Przyniesie Wam coś dobrego, przyniesie Wam szczęście, pomyślność, sukces. Coś wyjdzie przy tej pełni, wiecie? To jest pierwsza wiadomość. Druga wiadomość taka, uwaga na emocje. A trzecia wiadomość jest taka, nie, no wyjdzie jakaś wyjdzie tajemnica. Tu przy tej kapłance, przy śmierci też, słuchajcie. Kapłanka to tak jest jak śmierć, jak księżyc, wiecie? Wychodzi jakaś tajemnica na wierzch. Czegoś się dowiecie w tym tygodniu, no. Myślę, że we wtorek, w środę. Wow! Co to jest? Powiedzcie mi, kochane skorpionki, bądźcie gotowe. Słuchajcie, pamiętajcie też, że to jest jeden tydzień, prawda? To jest czytanko na jeden tydzień. Za tydzień znowu sprawdzimy co i jak, ale kochani, wygląda to dobrze. Szykujcie się na jakieś zmiany, no. I piszcie mi pod filmem co i jak. Dzięki, kochani, dzięki serdeczne. Pozdrawiam. Pa, pa!